Cześć, witam wszystkich, kto wszedł na mój kanał przypadkowo lub celowo i mnie ogląda. A mam takiego pilocika, słuchajcie, do kamery. Sobie tylko pstryk, pstryk robię, włączam, wyłączam i tak leci. Ostatnio, pamiętacie, na ostatnim filmiku nagotowałem zupy, ale ja jestem taki gość, że zupę nawet popijam herbatą. Yy, mieszkając kiedyś w Polsce, yy, w małej wsi, w podlaskim województwie, którą serdecznie pozdrawiam, jeżeli ktoś mnie ogląda. Też jak rodzina ugotowała, słuchajcie, zupę, to ja robiłem herbatę i zupę popijałem herbatą. Ale że wspomniałem o tej herbacie, to coś wam pokażę. Słuchajcie, poszedłem dzisiaj do sklepu i kupiłem taką herbatę, widzicie? Tu jest po arabsku. Yy, zachodzę do sklepu, słuchajcie, i taka młoda dziewczyna pracuje, no ładna dziewczyna, no i tak się uśmiechała, no to myślę, zapytam się o coś, nie? I zapytałem się po angielsku, czy wie, gdzie teraz y, jest arabska herbata, bo półki są poprzestawiane, nie mogę znaleźć. Także zaprowadziła mnie i słuchajcie, kupiłem taką herbatę. Y, tam pracujący chłopak powiedział, że ta herbata pochodzi z Iraku i poleciłbym wam ją, gdybyście szukali, to tylko taką herbatę i w czarnym takim pudełku, nie w innym kolorze, ponieważ ona jest bardzo smaczna i aromatyczna, a, a są też inne opakowania w innych kolorach, których nie piłem, ale ta jest naprawdę super. Także szczerze Wam polecam. No i chłopaczek powiedział, że ona jest z Iraku. Nawet nie wiedziałem, bo pytałem się po prostu, yy, gdzie jest arabska herbata. Także, a to jest konkretnie z Iraku herbata. Yy, chłopak mi powiedział, no chłopak nie pochodzenia europejskiego, pewnie z tamtych stron, także wiedział dobrze. No i cóż ja wam dzisiaj powiem. U mnie, jak u mnie. Jakoś mało leci, słuchajcie, załatwiam bieżące sprawy. No i tyle. Cóż, pozdrawiam was serdecznie. Jest u mnie teraz, dochodzi godzina ósma wieczorem. Coś jeszcze sobie obejrzę, wypiję herbatę i idę spać. Pozdro, trzymajcie się, cześć.